Witam serdecznie wszystkie ryby dzisiaj w czytaniu na lipiec. Kochani, dziękuję tradycyjnie za lajki, za subskrypcję. Dziękuję za to, że jesteście. Również zapraszam na czytania prywatne. Namiar znajdziecie na mnie na kanale. I tak jak ryby w zeszłym miesiącu miały bardzo fajny horoskop na ten czerwiec, tak ten lipiec no już tak optymistycznie się nie zapowiada. No ale tak to w życiu jest, raz góry, raz doły. No nie może być zawsze fajnie, bo byśmy nie potrafili tego po prostu docenić. I tutaj co rybeńki? Coś z przeszłości. Możliwe, że macie jakąś sprawę do załatwienia gdzieś z jakiejś przeszłości, którą jeszcze nie ogarnęliście, jeszcze nie załatwiliście, może nawet o niej nie myślicie. Ona się domaga już tego, abyście się po prostu za nią wzięli, jakby zamknęli temat. Możliwe, że to są sprawy urzędowe, jakieś zawodowe, dotyczące domu. Coś może dotyczyć, wiecie co, finansów, spraw właśnie finansowych, majątkowych, coś w tym stylu. Także jeśli macie jakieś sprawy, które są niedomknięte gdzieś tam w waszej przeszłości, to należałoby to zrobić. Może to też mieć coś wspólnego z waszym na przykład związkiem, tak? Bo mi się tu jakaś chłopina pokazuje właśnie z przeszłości, więc możliwe jest tak, że musicie domknąć jakieś sprawy z jakimś facetem, z jakimś mężczyzną, ale również może być tak, że jakiś mężczyzna z waszej przeszłości po prostu będzie chciał wrócić do was. Może to jest ktoś, z kim byliście w jakimś związku, w jakiejś relacji, ale też może być tak, że jakiś dawny znajomy się tutaj wam ponownie pokaże w waszym życiu. W każdym bądź razie finansowo możecie dużo zyskać, ale cały czas mam wrażenie, że te finanse, to ten cały zysk dotyczy waszej przeszłości, czyli tak jakbyście mieli coś załatwić, wtedy i również zyskacie. Także jeśli, tak jak mówię, jeśli macie coś do załatwienia, załatwiajcie, bo to jest dobry okres na to, aby się w końcu za to wziąć. Również wyjazdy. Możecie sobie, no w końcu mamy wakacje, dlaczego nie? Także myślę, że wiele ryb będzie gdzieś wyjeżdżało. Mogą to być wycieczki jakieś zagraniczne i bardzo fajnie, miło spędzony czas. Single. No i tak, ja wiem, że u tych singli w zeszłym miesiącu było bardzo fajnie, także myślę, że te single, które poznały kogoś wcześniej, pewnie będą te relacje dalej prowadziły, bo tak jak zawsze powtarzam, te czytania nie są dla Was wszystkich, no to jest po prostu rzecz niemożliwa, także musicie je traktować wybiórczo. Czasami niektórym z Was już się układa życie I te czytania no nie pasują do Was, no bo niby po co? Po co mają karty do Was mówić? Będą mówiły do innej grupy, do której coś ma dotrzeć. No i tutaj mamy tych singli, którzy taką właściwie biedę uczuciową mogą mieć w tym miesiącu. Myślę, że będą się skupiały na czymś innym, właśnie na tych sprawach finansowych bardziej niż na sprawach uczuciowych. Ale uważajcie mimo wszystko, bo myślę, że w waszym życiu może się pojawić jakaś osoba, która dużo może ładnie mówić o miłości, która może dużo deklarować, aczkolwiek uważam, że to jest taki oszust pospolity, czarujący, co prawda potrafi, tak jak mówię, operować słowem, potrafi się pokazać, potrafi być uroczy czy urocza, ale miałabym tu na to coś, taką poprawkę, bo myślę, że wejście smoka może być, ale czy to będzie coś konkretnego? Obawiam się, że raczej no nie, no nie. Również może być tak, że te ryby, które gdzieś tam były w tych związkach, nadal boją się być oszukane. Może dołożę, no właśnie, takie rany tutaj mamy. <clears throat> Tak jakbyście nie zamknęli tego etapu w życiu, jakbyście dalej się obawiali, ktokolwiek się pojawia koło was, to pomimo tego, że gdzieś tam może rokować, wy sami prowokujecie to, że to się nie udaje. Dlatego, że nie zamknęliście, nie załatwiliście tych spraw z jakimś tam byłym, byłą i wleczecie za sobą cały czas ten ból serca, te obawy. No w takim układzie się nic nie może udać, bo ta druga osoba, która się pojawia, to wyczuje. Wyczuje, że wy nie ufacie, że wy się, nie wiem, ciągle czegoś domyślacie, że może śledzicie z obawy, że zostaniecie zranieni. Tylko musicie patrzeć na to, że to jest nowy człowiek. Was skrzywdził ktoś inny, nie ta osoba, która się pojawia, bo inaczej cały czas będziecie wpływać na to, że te relacje będą się Wam rozpływały. Trzeba to zamknąć, chociaż to jest trudne. Uważam, że trzeba to zamknąć i pójść nową drogą. Wtedy te rybki, które nie mogą sobie kogoś znaleźć, no to całkiem mogą przyzwoitą osobę spotkać, taką moralną, taką duchową, no i przede wszystkim do takiego stałego związku. Także mówię, ci, co jeszcze czegoś tam nie przerobili, nie przepracowali, to jest najlepszy czas na to, aby to po prostu zrobić. Single, nie single, single były, osoby w związkach, Są uczucia, są wyjazdy, jest przemieszczanie się. Myślę, że właśnie będziecie tu planować jakiś wyjazd, jakieś wakacje wspólne, <clears throat> rodzinne, ale uważajcie, kto się znowu pojawia przy waszym domu, bo mam przy domu osobę, która jest obłudna, która jest nieuczciwa, która może wam namieszać, czy to w związku, czy w ogóle w waszym życiu. Także zwróćcie uwagę, kogo dopuszczacie do swojego życia, bo być może jest to jakaś psia psiła, czy psia psił, który wcale nie jest taki uczciwy, jakby się mogło wydawać, a co za tym idzie, no trochę wam może właśnie namieszać w tych relacjach, może coś powiedzieć, podpowiedzieć, co nie było prawdą, nie wydarzyło się, a tylko po to, bo gdzieś tam sam nie ma, czy sama nie ma poukładanego życia, a wam zazdrości. Także bądźcie ostrożni. Jeśli chodzi o pracę i finanse, no tutaj przyjdzie ci rybom <clears throat> powalczyć o te finanse, być może to jest właśnie to, co się pokazywało u góry, bo trzeba będzie gdzieś powalczyć, zawalczyć, jakieś sprawy urzędowe mi się tu pokazują. Jeśli zaś chodzi o pracę, możecie się czuć zmęczeni, przetłoczeni, może za dużo obowiązków jest jakby przy was i dlatego no może dobrze by było, jeśli tylko możecie skorzystać z tych wakacji, pojechać sobie gdzieś, odpocząć, bo myślę, że no ryba może być bardzo zmęczona w ogóle taką sytuacją, całą energetyką. Tak jakbyście przyszedł czas, gdzie kurczę, no macie taki odbiór wszystkiego, że odbieracie to negatywnie. Co by się nie działo, nie potraficie pozytywnie podejść do rzeczy, tylko cały odbiór jest negatywny. Jest tak zazwyczaj, kiedy właśnie jesteśmy przemęczeni, zmęczeni wszystkim, bo ciągle o wszystkim trzeba myśleć, ciągle wszystko jest na naszej głowie, no i no wszystko, nawet sprzęty wysiadają, a co dopiero człowiek. Także pomyślcie sobie o finansach. Jakieś przeznaczenie Wam się tu ryba pokaże. Coś z przeznaczenia, ale nie powiem Wam co, bo nie mam pokazane, mam tylko pokazane, że jakieś przeznaczenie może dotyczyć wyjazdu lub właśnie zakończenia pewnych spraw. Karta rady. Karta rady to jest karta sukcesu. Prawdopodobnie jak to wszystko odpracujecie sobie, to jest to, co mówiłam, to czeka Was sukces, zadowolenie. No ale wiecie, to tak nie jest, że my będziemy sobie czekać, aż to samo się pozałatwia. Nic się samo w życiu nie załatwia. I trzeba się brać do pracy, trzeba to poodrabiać. Jeśli chcecie lepiej żyć, to musicie po prostu sobie to życie poukładać. Aniołeczki, pozostań optymistą w kwestiach uczuciowych. Pozytywne myślenie i wiara zapewnią Ci romantyczność. Zobaczcie, czyli pomimo to, że w tym lipcu może to się nie układać zbyt uczuciowo, tu mówię raczej do singli, I nikt się może nie pojawiać. Pamiętajcie jeszcze, że mamy wakacje i tu mogą się przydarzyć Wam takie właśnie wakacyjne romansidła, które do niczego nie prowadzą. To zostańcie optymistami, że Wam w życiu przyjdzie czas, przyjdzie moment, kiedy pojawi się ta konkretna osoba, która ma, a nie jakiś tam przypadkowiec. Kochani, dziękuję Wam, życzę wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia.